Cześć. W komentarzu pod filmem o siatkach maskujących ktoś zapytał o to, co zabieramy ze sobą w teren. Myślę, że właśnie jak tylko znajdę jakieś fajne miejsce, żeby sobie odpocząć, to pokażę Wam wszystko, co ze sobą zabrałem. To jest film sferyczny, czyli 360 stopni, robiony specjalną kamerką. Tak więc w każdym momencie możecie... Ojej! W każdym momencie możecie zatrzymać sobie kadr, nacisnąć pauzę i myszką, jeżeli robicie to oglądacie na komputerze, albo palcem, jeżeli na tablecie lub smartfonie, możecie sobie obejrzeć w koło, co kamera widzi dookoła mnie. Nie tylko krajobraz, ale także moją twarz, jeżeli się obrócicie o 180 stopni. Można również to robić w czasie trwania filmu, bez stop klatki. No, teraz bądźcie czujni, chwyćcie myszkę w dłoń, bo będzie akcja, dla jakich właśnie te kamerki pewnie zostały stworzone. Pewnie teraz trzeba będzie troszkę podnieść myszką kadr. I uwaga, do góry, hop! I teraz 180 stopni do tyłu, żeby zobaczyć, jak odchodzę. No dobrze, jesteśmy na łące, piękne miejsce. I przegląd rzeczy, które dziś zabrałem ze sobą na wyprawę, zacznę od statywu. A to dlatego, że za chwilę będę z niego filmował, a nie z ręki. Statywik wspaniały, leciutki, jeden z najlżejszych modeli Manfrotto, karbonowy, czyli chyba z włókna węglowego, oraz mała głowica typu Unique Ball. Bardzo sprawna, lekka, przydatna do fotografii przyrodniczej. A zatem co my tu mamy? Przede wszystkim strój maskujący z taką piękną czapeczką. To już widzieliście. Rękawiczki bardzo podobne. Wreszcie aparat z teleobiektywem. Ponieważ jak widać pogoda nam nie jest pewna, w związku z tym zabrałem Taki maskujący pokrowiec, który nazywa się Raincoat, czyli ubranko przeciwdeszczowe polskiej firmy Huga Nature. Bardzo fajne. Może lać, a fotografować też możemy. Tu się wkłada rękę. O, i proszę bardzo. Dobra. I teraz po kolei, ale niekoniecznie z jakimś większym sensem. Telefon komórkowy. Jedna z najważniejszych rzeczy, jeżeli się dużo czasu spędza w lesie samotnie. No zawsze możesz sobie skaleczyć się, przewrócić, złamać rękę, nogę. No jakaś forma zabezpieczenia jest. Okulary. W moim wieku bez tego się już po prostu nie da. No jeszcze obsłużyć aparat mogę, ale zobaczyć, czy ostro wyszło zdjęcie, no to sorry. Sorry, Winet. Plecak mam zielono-czarny, nie taki zły, ale przykrywam go dodatkowo taką małą siatką maskującą, zwaną szalem snajperskim. To sobie obejrzycie ewentualnie o siatkach maskujących w poprzednim odcinku. Albo którymś z poprzednich. Tu mam plecaczek, w którym są gadżety do filmowania. W nim na przykład jest ta kamera sferyczna, jakieś statywiki, różne inne rzeczy. Ok. Co dalej? Dalej, słuchajcie, nie jest tak bardzo ciepło. Mamy maj, ale dzisiaj było rano chyba 5 stopni. Jak tak się dłużej siedzi, to jest zimno. W związku z tym zabrałem ze sobą nieduże, stosunkowo cienkie, ale jednak ciepłe, puchowe spodnie. O, tak wyglądają. Super rzecz. Pozwala spędzić trochę czasu w chłodzie. No jak puchowe spodnie, to również puchowa kurteczka. To jest taka nieduża kurteczka, zwana przez fachowców swetrem puchowym. No i co? Karimata. Karimata, gdybyśmy się chcieli położyć, usiąść. Dzisiaj jest wilgotno, w związku z tym warto zabrać ze sobą karimatkę. Co tam jeszcze? No i mamy to, co Powinno się mieć, gdybyśmy chcieli sobie na przykład zrobić pod tym drzewem takie schowanko. Ponieważ głośno mówię, to i tak czatownia nie da wiele, ponieważ wszystkie zwierzęta już dawno stąd uciekły, ale zabieram takie rzeczy ze sobą. Dziś zrobiłem sobie taką czatownię i sfotografowałem z niej łanie. Nawet sfilmowałem też, pewnie się kiedyś tam ukaże w jakimś odcinku. Płachta piękna, można sobie gdzieś zaczepić, ciach, zaczepić i w jej osłonie możemy siedzieć i za niej fotografować. Dobrze, co mamy jeszcze? W głównej części plecaka już nic, ale są inne rzeczy, które są dosyć istotne. Mianowicie obiektyw krótki. Ja oczywiście dzisiaj jestem na wyprawie na zwierzęta, no ale zawsze się może zdarzyć, że będzie jakiś super piękny krajobraz albo coś innego do sfotografowania, jakaś roślinka, no cokolwiek. Krótki obiektyw, lekki, nie zajmuje wiele miejsca, warto zabrać. Proszę Państwa, telekonwerter, czyli extender, w tym przypadku 1,4 i dwukrotny. W razie gdyby gdzieś coś daleko się fajnego zdarzyło, możemy go użyć. Gruszka z apteki, ona służy do ewentualnego przedmuchiwania pyłków, zdmuchiwania pyłków z obiektywu lub z matrycy, jeżeli się tam przyczepi jakoś mocno. Mam także taki, to się chyba nazywa wziernik kątowy, który zakłada się na aparat. To może będzie lepiej widać.
Myszki w dłonie.
Słuchajcie, zakłada się go na aparat zamiast tej muszli ocznej. O, to się tu jakoś pewnie wkłada. O, właśnie mi to wypadło, więc niestety tak szybko nie pójdzie, ale jest. O, i w razie gdy fotografuję się z niskiej pozycji, bardzo wygodnie widać, można normalnie fotografować, niekoniecznie kładąc się na ziemi. Można po prostu sobie ukucnąć i tak fotografować. To się przydaje na przykład przy fotografowaniu płazów albo z leżącej pozycji, a w zasadzie nie z leżącej, tylko gdybyśmy chcieli sobie po prostu usiąść, a mieć aparat nisko. Na przykład ten statywik, którego teraz używam, jest dosyć niski i żeby był stabilny, takie ma dosyć cieniutkie nóżki, żeby był stabilny, nie rozkładam go za mocno, za bardzo i w związku z tym jest nisko nad ziemią. Wtedy czasami używam właśnie tego kątowego takiego peryskopu, powiedzmy. Co jeszcze? Co my tu jeszcze mamy, proszę Państwa? Taki gwizdek, który imituje mysie odgłosy, piski. To na wypadek, gdybym zobaczył z daleka lisa i chciałbym, żeby podszedł bliżej do mnie. Nigdy mi się to jeszcze nie udało, ale ludzie to potrafią zrobić i nie tracę nadziei. I co? Tu jeszcze coś mamy? Tu już. Dobrze. To przejdźmy, co jeszcze zabraliśmy dzisiaj ze sobą. Proszę bardzo. Coś do picia, coś do jedzenia. No i żeby nie było niesprawiedliwości dziejowej i społecznej, jeżeli mam ubranko przeciwdeszczowe na obiektyw i aparat, no to na wszelki wypadek wziąłem również pelerynkę. I jeszcze tylko druga kieszeń. I cóż tu my to mamy? To nieważne. Tak naprawdę ważne. Taśma, którą miałem przyklejać na przykład wokół drzewa kamerkę, żeby się przyczepiła, ale jej nie użyłem. No i tam jeszcze coś do jedzenia dodatkowo. I to w zasadzie wszystko. W sumie to jest dosyć dużo. Jeżeli idę na wycieczkę, która trwa powiedzmy 2 godziny, to biorę sam obiektyw z aparatem i praktycznie nic. Jak zmoknę, to zmoknę. Czasami zabieram ze sobą coś właśnie od deszczu, na wszelki wypadek. Czasami jakąś małą karimatkę, żeby sobie usiąść na mokrym, ale taki sprzęt w takiej wadze biorę na dłuższe wycieczki, ale podczas których planuję jakieś zasiadki dłuższe.
No i to w zasadzie chyba tyle na dzisiaj. Dzięki. No i należy się jeszcze postscriptum. Po skończeniu poprzedniego kawałka wideo zjadłem sobie śniadanko drugie, wypiłem ciepłej herbatki i od razu mi się przypomniało, że przecież koniecznie trzeba mieć zapasową baterię, ewentualnie jakieś compact flasze czy inne pamięci, karty. I ja noszę jeszcze ze sobą bardzo często taki wielofunkcyjny, takie narzędzie, nóż, kombinerki i wiele innych tam śrubokrętów. No, czasami się coś odkręci, a to od statywu, a to od czegoś innego. Trzeba coś obciąć, jakąś gałązkę. No warto mieć. W razie jakiegoś wypadku, to już taki bardziej survivalowy element, takie sztuczne krzesiwo. Jeżeli znajdziemy sobie coś, wytniemy sobie właśnie tamtym nożem, który pokazywałem przed chwilą, jakieś ciepłe, <laughs> suche, nie ciepłe, suche drewno, jakąś korę brzozy, o, brzozę mamy tu. To można zetrzeć ładnie i potem takim krzesiwem, używając albo noża, albo tego takiego prawie noża, można sobie skrzesać iskry, rozpalić ogień, no i po prostu poczuć się bezpieczniej. Teraz to już wszystko. Bye! No i teraz to już faktycznie wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zaczęło padać, więc zmykam do domu. No jeszcze półtorej godziny zanim dojdę, ale czołem.